Martyna jest wściekła na sąsiada. Coraz częściej myśli, że powinna zrobić sobie wolne i wyjechać na wakacje.
Co ty tu robisz?
Mamy do pogadania.
Ale z ciebie wali, jesteś pijany!
Gówno się to obchodzi.
Nie będę z tobą rozmawiała, idź stąd!
Nigdzie nie pójdę.
Natan! Natan, co ty? Puść mnie!
Wiesz, co mi zrobiłaś? Wiesz, jaki hejt się na mnie wylał po tym twoim cholernym filmiku?
Przepraszam.
Co mi po twoich przeprosinach? Tracę fanów, firmy zrywają ze mną współpracę, zrujnowałaś mnie!
Nie chciałam! Pomocy!
A wiesz, czego ja chcę? Żebyś dostała za swoje.
Zostaw ją!
Odwal się, to nie twoja sprawa!
Wynoś się, gnoju, albo pożałujesz.
Masz szczęście.
Martyna jest przerażona. Nie spodziewała się czynnej napaści ze strony Natana.
Dziękuję.
Chcesz wezwać policję?
Nie.
Na pewno?
Nie mogę ich wezwać, bo wtedy musiałabym zeznawać. I wyszłoby na jaw, że ja i Natan żyliśmy w udawanym związku.